Witam Państwa. Dzisiaj chciałem poświęcić kilka słów na temat nowego urządzenia wyprodukowanego przez austriacką firmę QuintSysteme. Nazywa się to SleepBox. Jest to urządzenie, które pozwala nam po prostu spokojniej, lepiej się wyspać. Bardzo dużo ludzi skarży się, że mają problemy ze snem z różnych przyczyn. Przyczyny mogą być egzogenne, czyli z zewnątrz, HAARP i inne ekstremalnie niskie częstotliwości, szumy uszne, niepokój, lęk. Ludzie są zestresowani. Od wewnątrz działa stres endogenny, czyli naleciałości z tego wcielenia i innego, które starają się wyjść na zewnątrz, co powoduje dodatkowy stres. Żyjemy w morzu elektromagnetyzmu, w radioaktywnym świecie. Jesteśmy wszyscy obciążeni. Nie wszyscy, ale wielu, wielu ludzi nie może spokojnie zasnąć i spokojnie, zdrowo się wyspać. Ponieważ firma QuintSysteme stara się y, dla swoich klientów tworzyć to, co służy im w życiu codziennym, stworzono Quint Sleep Box. Tutaj jest przycisk, trzymam przycisk, słyszymy krótki pip, zostało włączone. Automatycznie mogę sobie teraz nastawić na godzinę, cztery godziny, osiem godzin lub dwanaście godzin snu. Kładę pod poduszeczkę i zasypiam. Wokół tego urządzenia powstaje chmura częstotliwości, które uspokajają mój system nerwowy i mogę wtedy lepiej zasnąć, szybciej zasnąć i zdrowo się wyspać. Proste urządzenie, można powiedzieć, mała rzecz, a cieszy. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie internetowej Medycyna energetyczna lub holopatia kropka blogspot kropka com. Dziękuję za uwagę.
Doktor Masaru Emoto, którego książkę miałem honor przetłumaczyć na język polski dla wydawnictwa K O S. W tym samym czasie, kiedy doktor Emoto udowodnił, że woda faktycznie pamięta ostatnie częstotliwości, które na nią nałożono, i udowodnił to za pomocą cudownych fotografii, z wodą eksperymentował ojciec medycyny holopatycznej, doktor Christian Steiner z Klagenfurtu, który postanowił wodę użyć jako element nośny do częstotliwości leków dla swoich pacjentów. Obaj panowie się nie znali, obaj panowie doszli do tej samej konkluzji. Woda leczy.